Sponsorem programu jest firma Tubądzin, producent płytek ceramicznych.
Na program zaprasza Magnat, producent ceramicznych farb do wnętrz z gwarancją plamoodporności.
Czas na trening, tato.
Z plamą? Technologia Beko Steam Cure to łatwiejsze usuwanie plam i zagnieceń dzięki sile pary.
Problem rozwiązany.
Beko Steam Cure. Siła i delikatność idą w parze.
Łazienka z wanną, gdzie znajdą się płytki z Tubądzina, trzy różne kolekcje, w tym bardzo egzotyczna z papugami i roślinami, które wyglądają jak namalowane na płytkach. Startujemy ze stanu deweloperskiego, więc nie ma tam dużej demolki. Zmieniamy tylko miejsca instalacji, tak żeby dobrze wykorzystać przestrzeń. Cześć Aniu!
Witaj, Magdo.
Tym razem łazienka. Malowanie łazienki oczywiście.
Malowanie łazienki. Widzę, że za Tobą jest bardzo fajna i ciekawa ściana. Przede wszystkim fajne jest to, że obecnie łazienka nie musi być cała w płytkach. Tak naprawdę płytki kładziemy tylko tam, gdzie mamy bezpośredni kontakt ściany z wodą, czyli na przykład pod prysznicem, ale czym zatem pomalować pozostałe ściany?
Ja uważam, że do łazienki najlepiej wybrać farbę, która jest dedykowana do tego typu pomieszczeń, czyli do pomieszczeń narażonych na okresowo zwiększające się zawilgocenie i kondensację pary wodnej. Taką farbą jest farba MAGNAT CERAMIC Kitchen and Bathroom. Dodatkowo powłoka pomalowana tą farbą jest odporna na rozwój grzybów i pleśni, to jest równie bardzo ważne w łazience. Widzę, że za Tobą są kolory i super, bo łazienki wcale nie muszą być białe, a w portfolio marki Magnat znajdziemy aż osiemnaście kolorów, które dedykowane są do kuchni i do łazienki. Dlatego uważam, że, że każdy tutaj znajdzie kolor dla siebie.
Seria Simon pięćdziesiąt cztery. Jeżeli kupujecie tą serię, to pod nazwą Simon pięćdziesiąt cztery kryją się tak naprawdę moduły. Moduły, czyli mechanizmy łączników albo gniazdek razem z klawiszem albo z pokrywą. Wtedy mówimy o module. I do takich modułów w serii Simon pięćdziesiąt cztery pasują dwa rodzaje ramek. Ramki Simon pięćdziesiąt cztery Premium i ramki Simon pięćdziesiąt cztery Nature. Ramki Simon pięćdziesiąt cztery Premium wykonane są albo z tworzywa, albo z metalu. Mamy tutaj sześć prawdziwie metalowych ramek, a w serii Simon pięćdziesiąt cztery Nature ramki są wykonane albo ze szkła, albo z metalu, albo z drewna.
Pralka BEKO w kolorze Manhattan Gray, bardzo ładny kolor, łatwiejszy w utrzymaniu czystości niż standardowa biała pralka. Ciekawostka, obok pralki znajduje się duża, pojemna szuflada na brudy. Duży bęben, bardzo ładne wykończenie.
Duży ekran dotykowy, gdzie możemy sobie z łatwością sterować różne programy prania. Program HomeWiz, czyli możliwość sterowania pralki z aplikacji. Steam Cure i silnik inwerterowy, czyli cicha praca pralki, czasami bardzo potrzebna, większa wytrzymałość silnika, większa szybkość, możliwość wybierania parametrów dopasowanych do rodzaju prania. Można też samodzielnie ustawiać sobie programy. Czy można w jednej łazience zmieścić wannę, prysznic, pralkę i duży blat? Tak. Jeżeli łazienka ma dobre proporcje, tak jak ta, czyli prawie kwadrat, dwa czterdzieści na dwa sześćdziesiąt, nasz prysznic to jest sto na osiemdziesiąt, wanna sto sześćdziesiąt na siedemdziesiąt pięć. Wystarczająco, żeby komfortowo wziąć kąpiel. Pod blatem znajduje się pralka. Kolorystyka tutaj, to jest też ciekawostka, to trzy różne kolekcje, które pasują do siebie. Czyli na wejściu bardzo charakterystyczny, egzotyczny wzór, to jest Modern Pearl Parrots z kolekcji Tubądzina. Płytki, które tworzą obrazy z papugami i egzotyczną roślinnością. Niebieski kolor, właściwie granatowy kolor, to jest House of Tones, zupełnie inna kolekcja, ale wybraliśmy ją ze względu na przepiękną strukturę, taką jeansową można powiedzieć. I to jest ściana, która, y, która jest nad blatem oraz wszystkie inne ściany włącznie z podłogą to jest Monolith. Kolekcja Massa, która w bardzo ładny sposób imituje y, kamień w bardzo ładnym beżowym kolorze, matowa, więc bezpieczna w łazience. Tutaj zdecydowaliśmy się na format osiemdziesiąt na osiemdziesiąt, bo idealnie nam to pasowało do reszty płytek.
Sponsorem programu jest firma Tubądzin, producent płytek ceramicznych.
Na program zaprasza Magnat, producent ceramicznych farb do wnętrz z gwarancją plamoodporności.
Czas na trening, tato.
Z plamą?
Come on.
Technologia Beko Steam Cure to łatwiejsze usuwanie plam i zagnieceń dzięki sile pary.
Problem rozwiązany.
Beko Steam Cure. Siła i delikatność idą w parze.